Dobra, to zaczynamy nagrywanie mojego amatorskiego filmiku ze składania bestii. Kabelki przejechane. Kupiłem na znanym portalu aukcyjnym płytę główną z procesorem Intel Core 2 Duo Q6600. Wylicytowałem to za 50 zł plus 8 zł impost. Ciekaw jestem, czy w ogóle działa. Będzie to zamontowane w obudowie za 120 zł. Titan jakiś XP. Tu mamy dysk twardy SSD 120 giga za jakaś używka za 50-60 zł. Tu mamy kolejny dysk 120 Transcendent czy Transcendent, jeden kit. Też jakoś 50 zł. To miałem i to też miałem. Teraz ciekawostka jestem, czy będzie mi bootował ten mały dysk z PCI Express razy 16 czy ze SATA, bo płyta główna ma dwa PCI Express. Teraz pamięci. To są pality, dostałem. HyperXy kupiłem za 20 zł. To są dwie kości po 1 giga i dwie kości po 1 giga DDR2 1066. No i takie sobie zmutowane chłodzenie. Tam w tle widać jakieś moje głośniczki testowe i grafika. Jakiś zasilacz firmy Tutti Frutti. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i mój zestaw jeden i zestaw drugi. Podstawowe narzędzia, trytytki. No, a to jest obudowa już z jakimiś wiatraczkami, no i z piwniczką. No dobra, szkoda tylko, że nie ma zaślepki do płyty głównej na tył, ale obejdzie się bez.
No, zasilacz już włożyłem tak z ciekawości. W tych tanich obudowach bywa tak, że no niestety brakuje miejsca. Co ciekawe, tu już wentylatorek był wsadzony. Tu są trzy jakieś świecące, jeden kit. To ma być tanie. To ma być komputer do oglądania filmów z mojego serwera NAS, więc on nie potrzebuje tam jakichś tam super pierdółek. A to sobie zamontowałem, bo mi gdzieś jedna leżała z jakiegoś kompa, co komuś gdzieś tam coś robiłem. Jeszcze taką makiegę sobie dołożyłem, żeby wyciągała ciepłe powietrze, ewentualne ciepłe powietrze z tego zajebistego procesora. Wszystko poskładane. Nic się nie chybocze. Ramy co drugi, tak jak powinno być. I teraz tak, z uwagi na to, że mój procesor dysponuje tylko czteropinowym złączem zasilania, to było takie coś. No jest jakiś taki tani zasilacz był z jakiegoś komputera, co kiedyś naprawiałem, wyciągnąłem. To za 3 zł, tada! Przejściówka z 4 pinów na 8. Zasilacz jest o mocy 500 watów. <clears throat> Ale tu on prawdopodobnie nawet nie złapie zadyszki. O, troszkę kurzu. Więc powinno dać radę. Wiatraczek ustawiony we właściwą stronę. Będzie dmuchał w tą stronę, nie? No. No, to następne już będzie ujęcie, jak to sobie wszystko ładnie siedzi w obudowie. Dobra, mamy to już włożone. Kurczę, ale się to błyszczy. Kable przepchnięte. Teraz zostały nam tylko... Wszyscy je lubimy, nie? Małe upierdliwce. Zostały tylko do podłączenia. Gdzieś tu chyba był speaker do wpięcia, ale go kurwa nie widzę. Bo w tej taniej obudowie był speaker. Ty, jak się bawi, to się bawić, nie? Mi się wydaje, że on powinien być tutaj wpięty. Ale to sobie jeszcze później sprawdzę na stronie płyty głównej. Gdzie, co i jak. Podejrzewam, że on jednak będzie wpinany tutaj, na dole. Ja chyba już nawet widzę gdzie. Dobra, to jedziemy ze wpinaniem.
No i mamy. Ups, troszkę mi się wygięły, ale w sumie 1H. Głośniczek pięknie na tetyczce przymocowany, nie wypadnie. Składamy dalej bestię. Tutaj umieszczę tylko SSD, bo wyżej będzie lipa. Tutaj go wepniemy. Chyba nawet z tej strony go włożę. Chociaż może być trochę siara z napisem Silicon Power. Ale przynajmniej wtyczka będzie jakoś prosto, a nie wygięta jak ostatnio. Jedziemy z budową. Dobra. Mamy wszystko wpięte. To jest taka ciekawostka. Ta płyta główna ma USB 3.0. No, to jakiś ciciek. No, bateryjkę wyciągniemy zawczasu. Niech nam się USB wyzeruje. Ktoś to już kiedyś... To już jest kurwa łamane było kiedyś. Później to zrobię. Więc tak, obudowa posiada USB 3.0, a płyta główna tego USB nie posiada. Więc 7 zł przejściówka USB zwykły na USB 3.0. Że to będzie po prostu komputer do odtwarzania, więc im więcej USB będzie miał, tym lepiej. Zresztą jest to, to czemu tego nie podłączyć, nie? No, też mi się tak wydaje. Więc kolejna wtyczka musi się tu zmieścić. Spróbujemy z drugiej strony. Pyk, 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 pyk. Chodź do tatusia. Wyłazi alien. Brrr. Wyłaź. I kosmitę. No widzicie tylko moją włochatą rękę niestety. I wchodzi do końca. Tak jest. Normalnie się tu ciasno zrobiło i w ogóle audio podpięte. USB na froncie 2.0 i takie oszukiwane USB 2 łamane przez 3.0. <laughs> No bo nie wiem, jak to inaczej nazwać.
Tu już zasilanie jest. Kabel tam dynda z drugiej strony, bo zrobiłem sobie, nie będę go przykręcał, będzie tak dyndał. Jakbym potrzebował kiedyś coś tutaj podpiąć, to nie będę rozcinał trytytek. To ten jeden kabelek tam może troszkę podyndać. No niestety nie zadowolę wszystkich, nie? No, wszyscy nie mogą być zadowoleni. Dobra, to jedziemy z tym dalej. Dobra, 20 trytytek później udało mi się zrobić porządek z kabelkami. To jest ten, co powiedziałem, że zostanie luźno, żeby go tutaj przepuścić w razie W, jakby miał być drugi dysk, bo tu jest pierwszy. Teraz będziemy montowali dysk SSD na takim fajnym urządzonku. No a później zobaczycie, co za grafikę tam wsadzę do tego potwora, nie? Bo to będzie potwór. Jeszcze folia jest. No nic, zobaczymy później, jak on będzie działał. Jeszcze wsadzimy te dyski i grafikę podepniemy. No, a to jest karta graficzna, która będzie używana w tym zestawie, czyli 4 GB RAMu, Q6600, dyski SSD, zasilacz 500 W. No i to jest taka grafika, czyli to jest Nvidia GT 440, 1,5 giga DDR3. To jest jedna z grafik, które u mnie po prostu leżą i wykorzystuję je głównie do testowania. Tylko wydawało mi się, że to będzie najlepszy wybór, bo mam Radeona na HD 68, nie, 6580 chyba. Radeona 5830 i jeszcze mam Nvidia GT 220. No to są grafiki testowe, one nie muszą być fajne. Jak zazwyczaj używałem, żeby sprawdzić od jakiegoś kolesia po prostu, czy sprzęcik chodzi, czy to po prostu coś jest z grafiką, czy z resztą komputera, więc i tak po prostu one były tylko do testów, nie? No, więc zaraz ją wepniemy. Mam jeszcze taki pomysł, bo znalazłem tutaj, tu jest USB.
Więc pogrzebałem trochę w szafie i znalazłem sobie jeszcze coś takiego. Mam to, więc czemu mam tego nie wykorzystać, skoro to mam, nie? No, wydaje mi się to być rozsądnym powodem, dlaczego chcę to wykorzystać. Takie dodatkowe USB-ki jeszcze, nie? Do wpięcia do kompa. No, to zaraz oglądamy. A, tu jest wpięty ten właśnie Transcend 120 giga SSD M2 SATA pod PCI Express, nie? No, to jeszcze trochę i kończymy. No i mamy poskładane USB wpięte, USB, grafika. Nie wiem, jak wy robicie, ale ja zawsze tę śrubkę niżej też przykręcam, a że tych śrubek jeszcze znalazłem dwie, to też ja poprzykręcałem, bo te śrubki się zawsze gubią, nie? No, czyli teraz kończymy to moje piękne nagranie. Składamy. O, plasticzek włożony. Zaraz to zmontuję i zobaczymy, co to jest warte. No, nic nie szumi, nic nie lata. Wszystko jest. Ta lata. Dobra, dwie informacje. Jedna. Która była pierwsza informacja? No tak. Nie chcę czytać dysku na PCI Express. Za stary BIOS, za stara technologia. Dwa. Obudowa wygląda fajnie. Trzy. Tak, nie chcę bootować instalacji Windowsa z pendrive'a. Cztery. Musiałem wykorzystać stary napęd. No ale tak jakoś tak. Tak by to na razie wyglądało. To tyle w temacie. A. Dobra, instalujemy sobie Windowsa 8. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie kapą się, że wiataczki mają Parę trybów pracy. Hardcore i light. Tu już przypiąłem mały dysk SSD. Pójdzie normalnie przez SATA. Ciekawe jest to świecące logo Asusa tam. Chociaż nie wiem po co. No i montujemy filmik. Zobaczymy, ile osób to zobaczy. Ile osób mnie odwiedzi. Prawda, że śliczny? Tu już się Windows zrobił. Przełącznik oświetlenia. Działa. Trochę zabawy.